Cześć, witam Was serdecznie. Z tej strony Baal Bracken i witam Was w mojej recenzji e, Gothic Demo, Gothic Demo Remake. Okej, e, przede wszystkim chciałem Wam opowiedzieć moje relacje, moje wrażenia i co sądzę o tej grze. Więc ja posiłkuję się oczywiście materiałami e, z YouTube'a, ponieważ sam aktualnie no, nie jestem w stanie zbytnio tego nagrywać, ponieważ mój sprzęt na razie, no cóż, jest zbyt słaby, żeby tutaj e, udźwignąć tą produkcję. W tle możecie oczywiście słychać, słyszeć oryginalną muzykę z tego dema w całości. Okej, i teraz tak. No cóż, cóż możemy powiedzieć o tej produkcji? Co o niej sądzę, od czego tutaj by zacząć? Okej, może pierwszą ważną rzeczą jest przede wszystkim fabuła, tak? Fabuła jest najważniejsza, można powiedzieć. E, I teraz tak. I jesteśmy więźniem, który właśnie, no wiadomo, trafia do kolonii karnej z jakimś zwojem, tak? Tylko że problem jest, polega na tym, że fabuła została e, pominięta, jeżeli właśnie chodzi o początek gry. I nie zostało nam przedstawione, dlaczego on został zamknięty, tak? Także nie wiemy nic o jego przeszłości, aczkolwiek jest to pominięty ten, ten fragment z sędzią, także tego nie wiemy, co się wydarzyło, dlaczego tam trafiliśmy. No ale cóż, może to i dobrze. A od razu w oczy rzuca, rzuca mi się przede wszystkim to, że pos-, e, twórcy starają się odbiec od tego pierwszego Gothica, właśnie, e, bo to jest remake, to nie jest, e, to nie jest remaster, tak? Remaster to jest tylko zmiana grafiki, tak? Odnowienie. E, natomiast tutaj mamy ewidentnie zmieniony koncept gry, jest inna wizja autorów, także e, dostajemy nowy produkt praktycznie. Także owszem, jest to Gothic, ale w nowym wydaniu, w zupełnie innej wersji. I co mogę powiedzieć? Uważam, że cutscenki aktualnie są za długie. <laughs> Diego, którego teraz widzicie, jest trochę specyficzny, nawet zbyt specyficzny. Trochę odbiega od tego e, Diego z pierwszej części. Także, no cóż, tu mamy system walki. E, wiele osób, właśnie czytałem na różnych forach, że system walki nie odpowiada, jest zbyt, taki można powiedzieć, zaczerpnięty z For Honor. I cóż, jest bardzo nieintuicyjny i taki drewniany, jak możecie teraz zauważyć. Cóż, ja uważam, i teraz właśnie dostałem nieda-, nie, dostaliśmy niedawno wiadomość, że twórcy, czyli T H Q Nordic, e, zmienią system walki. To już jest potwierdzone, system walki zostanie zmieniony. Także to mi jak najbardziej jest w porządku. Okej, okay. Jeszcze grafika, tak? Omówmy teraz grafikę.
E, uważam, że grafika jest bardzo ładna. Wiadomo, nie jest to może Gothic trzy, wie, znaczy Gothic trzy, <laughs> Wiedźmin trzy, ale cóż, mi szczerze się podoba grafika. E, I myślę, że jeszcze zostanie zmieniona. Według mnie to demo zostało zrobione na szybko. O, właśnie bardzo podoba mi się interfejs ekwipunku, plus zadań, bestiariusz, to wszystko bardzo ładnie wygląda. Bardzo ładnie. Także za to są plusy. E, dalej, co tu mogę powiedzieć? Muzyka. Jeżeli chodzi o muzykę, którą właśnie słyszycie w tle, to jest oczywiście oryginalna. Sami ją ocencie. To jest wers-, to jest wasza indywidualna jakby, jakby sprawa. Oczywiście motyw z Gothica jest tak trochę zmieniony. Mo-, motyw oczywiście muzyczny. Według mnie jest to zabieg taki, że oryginalna muzyka z Gothica w tej wersji by niezbyt dobrze się synchronizowała, e, ze wszystkim, także nowa wersja muzyki bardziej mi się podoba tutaj. Znaczy, oczywiście, Gothic jeden niepowtarzalna muzy-, muzyka, prawda? Niepowtarzalny klimat. No właśnie, i teraz sprawa klimatu. Wiele osób mówi, pisze, że klimat został zgubiony. E, uważam, że klimatu, klimat gry, która jest sprzed dwudziestu lat, jest nie do odtworzenia. Po prostu tego się nie da zrobić. E, poza tym oczywiście Piranha Bytes nie zajmuje się tą, tą grą, tak? To jest T H Q Nordic, tak? Się zajmuje tą grą, także... E, ale nawet jeżeli Piranha by się tym zajmowała, to i tak by nie odtworzyła tego, możecie mi uwierzyć. To klimat to jest coś, e, bardzo wersja tak, to jest coś, e, sentyment-, sentymentalnego, także no niestety bardzo ciężko to odtworzyć. Okej, jeszcze, ka-, no to jak mówiłem, cutscenki według mnie są za długie, rozmowy z Diego są nużące, szczerze mówiąc. E, także powinni to skrócić. System walki mówiłem. E, teraz tak, oczekiwania. Moje oczekiwania względem tego dema. Mam nadzieję, tu macie oczywiście porównanie Gothica jeden i pierwotnej wersji i tej nowej, jak możecie zauważyć. E, także moje oczekiwania są dość spore, szczerze mówiąc. I na tym chyba zakończę, bo nie chcę, żeby to by było zbyt długie. Także dziękuję wam za oglądanie. Moje oczekiwania są spore i myślę, że dostaniemy bardzo dobrego, nowego Gothica. Oczywiście bez tego klimatu z jedynki, ale myślę, że równie dobrego. Będzie to taka nowa wersja Gothica, która myślę, że spełni nasze oczekiwania i, i przyciągnie nowych graczy, tak? Bo teraz wiadomo, że gracze, którzy są w młodym wieku, no wiadomo, że zbytnio grafika ich odrzuca, system walki z Gothica jedynki. Natomiast dzięki temu, że jest remake, to nowi gracze poznają tą grę, będą mogli w nią zagrać w odświeżonym wersji, trochę zmienionej. Także myślę, że To jest wielki prezent dla nas na święta i chciałbym wam życzyć wesołych świąt, wesołych, zdrowych świąt i wszystkiego najlepszego w nowym roku. Także dziękuję wam za oglądanie. Jeżeli materiał się spodobał, zachęcam do zostawienia po sobie łapki w górę i napisania komentarza, co sądzicie o tej serii. Trzymajcie się. Na razie. Okej, to jeszcze raz ja. Z tej strony oczywiście Baal Bracken. Zapomniałem dopowiedzieć, pokazać, że za pomocą kodów w tym demo możecie pozwiedzać sobie kolonię. Aczkolwiek nie jest jeszcze ona skończona, jednak zaprezentuję wam tutaj stary obóz. To jest też oczywiście czyjś materiał. To się oczywiście znajdzie, znajdzie w opisie, natomiast zobaczmy sobie, jak to wygląda. Tu oczywiście mamy stary obóz, tu jest, powinno być wejście do starego obozu. Na razie tutaj są drzewa, się rozpościerają. Tutaj widać, że jest wszystko jeszcze niedokończone. Tekstury jeszcze są nieskończone. Są w wersji tak zwanej surowej. Natomiast jak możecie zobaczyć, reklama niestety, wygląda to bardzo ładnie i ja już oczekuję, że będzie to naprawdę bardzo ładnie stworzony stary obóz. To oczywiście klimatyczna muzyczka z Gothica jedynki. I jeszcze chciałem wam dopowiedzieć mniej więcej odnośnie tam reszty, reszty rzeczy, które nie udało mi się powiedzieć na wstępie, we wstępie, które może możliwe, że pominąłem. A i przede wszystkim tak, jeszcze nie ma nowego obozu ani, ani obozu sekty, tak, lub bractwa, właściwie bractwa, tak. Także tych obozów jeszcze nie ma, ale możemy się ich spodziewać oczywiście w wersji finalnej. E, I co mogę tu jeszcze powiedzieć? Że to wygląda bardzo, bardzo ładnie. Tak samo tutaj widzę, że tekstury na szczęście nie zostały bardzo zmienione. Zostały odnowione, ale nadal trzymali się tego samego schematu, plus rozmieszczenie chat i reszty jest takie same. I to chwała im za to. Za to ich po prostu uwielbiam. Także T H Q Nordic odwalili naprawdę sporo dużej, sporo dużo pracy, sporo dużo ciężkiej pracy przede wszystkim i możemy się od niej spodziewać na, naprawdę dobrego produktu. No tutaj oczywiście tam są lochy powinny być, to wiadomo, że to jeszcze wszystko nie jest skończone. To jest wersja tak zwana surowa, ale to wszystko się zrobi. O, tu przepraszam, jakieś takie jakieś takie dziwne migawki się zrobiły, ale to widocznie tekstury. E, tu oczywiście mamy z dema. Z dema oczywiście tutaj wejście. E, jest to wejście na przełęcz w kierunku właśnie placu wymiany. Tu jest nasz bohater oczywiście. To wiadomo, że gracz, który to robił, po prostu zastawił sobie postać, włączył kody i pozwiedzał sobie tutaj to miejsce. No cóż, także opiszcie, jak wam się podoba ta gra, czego od niej oczekujecie.
Je, napiszcie na przykład, co byście zmienili, co byście wprowadzili. I jeszcze tak odnośnie fabuły, bo trochę źle to ująłem to, co powiedziałem. Chodziło mi o to, że y, oczywiście fabuła będzie podobna, ale jest lekko zmieniona, bo wiem, że w demo są już postacie, które są na przykład w dalszej części gry, pojawiają się na przykład Bloodwyn lub kto tam jeszcze był. E, jeszcze było takich dwóch gości, nie pamiętam ich imion, ale w każdym razie też z nim były jakieś, jakieś questy, bo tam był też jakiś naszyjnik. To bardzo prawdopodobne, że to właśnie chodziło też o zmienienie za- zadanie ze złym. To też jest właśnie bardzo możliwe. A, oczywiście zwierzak Sardasa, tak, którą możecie zobaczyć na horyzoncie. Wygląda bardzo... A, kurde. Średnio. <laughs> No, niestety mi się zbytnio nie podoba, wygląda o wiele tak jakby mał, jakaś taka była mniejsza, mniej ponura, mniej odzwierciedlająca to, co w niej się kryje. Także to akurat może, mam nadzieję, że to wszystko zostanie jeszcze poprawione, bo to jest wersja oczywiście demonstracyjna, tak? E, tu oczywiście brakuje, tu powinna być kopalnia. E, znaczy nie, w tym miejscu kanion trolli prawdopodobnie powinien być, chociaż nie jestem pewien, bo troszkę jeszcze mapa nie jest do końca stworzona. Tutaj niektóre, niektórym elementom jeszcze brakuje. Ale cóż, to wszystko się zarysuje. Także ja się bardzo cieszę, że na święto dostaliśmy tak wspaniałe demo pięknej, kultowej gry i że doczekaliśmy się remake'a. Ja jako fan Gothica, taki zagorzały weteran Gothica mogę powiedzieć, nigdy nie spodziewałem się, że powstanie remake Gothica jedynki. Spodziewałem się, że może Gothica trójki lub czwórki, ewentualnie właśnie czwórki się spodziewałem, bo ta czwórka to był niewypał, to była istna tragedia. Myślałem, że będzie ta, może Gothic cztery powstanie, a tutaj nagle dowiadujemy się, że ni stąd, ni zowąd mamy remake Gothica jedynki. Ja mogę tylko powiedzieć, że napiszę do twórców też, jako jeden z fanów, bo wiadomo, że jest wiele komentarzy, wiele osób pisze i wiadomo, że jest spory rozgłos, jeżeli chodzi o to demo. Tak samo widziałem na YouTubie, że masa, masa YouTuberów, którzy nigdy w życiu nie nagrywali jeszcze Gothica, nagle się zainteresowali tym demem i zaczęli nagle mówić, że, że ten, że będą grali w Gothica i że Gothic jest super. Także tak jak mówię, że ta wersja przyciągnie nowych, młodych widzów, którzy na pewno będą chcieli w to zagrać. Okej, co my tu jeszcze mamy w sumie, bo tak ten autor sobie tutaj chodzi. Troszkę, może troszkę to przewinę, bo szkoda czasu. Czy coś tu jeszcze ciekawego będzie? Okej, to jest prawdopodobnie plac wymian. To jest... No właśnie, co to jest? Bo to jest oczywiście na wejściu Gothica. Tu jest... E, tam jest kapliczka Beliara, tak, tutaj.
Także jestem zaciekawiony, że... No i fabuła, tak? Wiadomo, że twórcy z tego co widzę zmienią fabułę. Fabuła zostanie całkowicie zmieniona, mam nadzieję, że na lepsze. Jako że Gothic jeden można było skończyć, ukończyć tylko na jeden możliwy sposób. Możliwe, że doczekamy się alternatywnych zakończeń. Jeżeli tak, to normalnie... O, pięknie tutaj, tutaj wodospad wygląda. Wodospady wyglądają bardzo ładnie, widać, widać, że dbałość o szczegóły, aczkolwiek ta grafika, ja się dziwię, jest jeszcze według mnie zła optymalizacja, ponieważ gdy sam próbowałem zagrać, to no istna tragedia, mój komputer się gotował i to nie tylko u mnie, bo też widziałem, że u innych graczy. Natomiast wydaje mi się, że to jest wina złej optymalizacji, ponieważ nawet wydajne komputery mają problem z tą grą. I mam nadzieję, że to naprawią, bo tak być nie może. Tak być nie może, ponieważ to jest nawet zagrożenie dla komputerów naszych, prawda? No tutaj <laughs> to wygląda jeszcze niestety, no jak wygląda? Wygląda jak wygląda, mam nadzieję, że to wszystko zostanie naprawione w wersji finalnej. Okej, ale to chyba tyle. Kończę tutaj mój wywód. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Także trzymajcie się i na razie.